Warszawskie Inwestycje. Witam Was tutaj, cześć i cześć Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. Długo, bo od paru dni zbieram się do tego materiału, natomiast ostatecznie w końcu się pojawia na sam koniec tej dużej przebudowy, a właściwie jednego dużego frezowania. Rondo Radosława, które przez ostatnie 4 dni było całkowicie wyłączone z użytkowania, dokładnie jutro w środę około godziny 4 zostanie ponownie oddane do użytku. Na ujęciach widzimy drugi dzień prac, są to ujęcia z niedzieli. Natomiast już nawet w poniedziałek było widać pierwsze elementy i prace przy nowym malowaniu pasów. Jak widzicie, rondo jest całkowicie nieprzejezdne i może w sumie pokrótce opowiem, co tu się właściwie dzieje, a następnie powiem, jakie były utrudnienia i co tu się właściwie działo, bo wydarzenie dosyć spektakularne. Nigdy to rondo chyba nie było aż na tak długo zamknięte całkowicie bez przejazdu dla samochodów. Jak widzicie, tramwaje jeździły, ale samochodów całkowicie nie było, a piesi też chodzili na okrągło. Natomiast tak, same nowe rondo, właściwie to nie jest nowe rondo, tylko to jest remont ronda. Pierwsze dwa etapy były już zrobione. Po pierwsze wymiana krawężników na zewnętrznej stronie i wewnętrznej stronie ronda. Pomijając ten element, na całym rondzie będzie wymieniona nawierzchnia właśnie na nową, również na jednej jezdni Alei Jana Pawła II od ulicy Stawki. No i pomijając te elementy, oczywiście nie tylko i wyłącznie sama ulica się zmieni, jeżeli chodzi o część dla samochodów, ale również ulica się zmieni, jeżeli chodzi o część dla pieszych i rowerzystów. Piesi będą mieli nowy chodnik, składający się oczywiście z tych płyt, które mają wielkość 50 na 50 cm. Natomiast same ścieżki rowerowe będą na całej długości i asfaltowe, i poprawnie oznakowane. To znaczy będą teraz już znaki zarówno pionowe, jak i poziome, jeżeli przejście dla pieszych ma być odpowiednio osygnalizowane i po prostu piesi mają mieć pierwszeństwo, bo tylko przypomnę, że jeżeli jest znak jednocześnie i pionowy, i poziomy, to wtedy pieszy ma pierwszeństwo również na ścieżce rowerowej, natomiast jeżeli któregokolwiek z tych znaków nie ma, czy to poziomego, czy pionowego, to wtedy cały czas rowerzysta ma pierwszeństwo na swojej ścieżce rowerowej, nawet jeżeli są na przykład namalowane pasy, ale nie ma znaku pionowego. Jest tutaj kotwica Polski walczącej, jak widzicie, zawieszona oczywiście na fladze Polski. I znajdujemy się właśnie na granicy trzech w teorii dzielnic Warszawy. W teorii, bo Żoliborz jest już przy linii kolejowej, natomiast dosyć blisko jest. Żoliborz, Wola i Śródmieście to są dzielnice miasta, które najgorzej, właściwie najbardziej zostały zniszczone podczas wojny, dlatego też w tym miejscu ta flaga została ustawiona. Taki ma tutaj też symbol i charakter. Chociaż sam Żoliborz oczywiście zaczyna się dopiero właśnie w tym miejscu przy linii kolejowej, to w przyszłości tu też są planowane kolejne inwestycje, jak właśnie m.in. w tym miejscu przystanek kolejowy połączony ze stacją metra linii M4. Ale to o tym mówiłem ostatnio w dużej analizie M4. Jak coś, to możecie sobie zobaczyć to na moim kanale. Natomiast wracając do tej inwestycji, to może dokładnie sobie przeanalizujmy, co tu się jeszcze zmieni, bo pomijając to, że będzie nowa nawierzchnia, to ona będzie trochę inna niż to, co mamy w większości ulic w Warszawie. Możecie zwrócić uwagę, że ogólnie, że mogliście patrzeć na to, jak jeździliście tramwajami, czy chodziliście na piechotę, bądź rowerami jeździliście przez ten plac budowy, że to trochę to inaczej wygląda. Ten asfalt jest taki jak normalny asfalt, ale jednak coś pomiędzy warstwami asfaltu się tutaj pojawiło. No dokładnie, tutaj jest specjalny materiał, który został zastosowany, tak aby ta nowa nawierzchnia mogła wytrzymać dłużej. No dobrze, teraz powiedzmy, o czym właściwie tutaj mówię. Mówię oczywiście o siatce szklano-węglowej. To doskonale ona sobie radzi z siłami powstającymi podczas częstego hamowania czy postoju pojazdu. Jest również odporna na wysokie temperatury. Dzięki wykorzystaniu siatki szklano-węglowej jesteśmy w stanie znacząco wydłużyć żywotność nawierzchni jezdni. Również powinna szczególnie być trwalsza, jeżeli chodzi o jakiekolwiek ubytki, rozwarstwienia czy dziury, które mogą powstać w samej nowej nawierzchni, więc to powinno być też oczywiście na duży plus i żeby nie trzeba było ponownie robić tak dużego i gruntownego remontu w tym miejscu. To jak widzicie, jest sama ulica Jana Pawła II właśnie w tym miejscu była remontowana, tamta jedna jezdnia była robiona, natomiast teraz już lecimy oczywiście od drugiej strony. No i tak, co do samej organizacji ruchu podczas tej przebudowy, która właściwie tego remontu, który był realizowany w ten weekend, mogę powiedzieć tyle, że tak, tramwaje jeździły całkowicie bez zarzutów, chociaż sygnalizacja świetlna nie do końca wiem, po co w ogóle była uruchomiona, bo przejścia dla pieszych dookoła ronda były całkowicie zamknięte. Tramwaje jeździły, przystanki były obsługiwane, ale dojście na przystanki tramwajowe były z drugiej strony. Znaczy, zwróćcie uwagę, że wszędzie trwają prace przy nowych również wlotach na same skrzyżowanie i przejścia dla pieszych są na końcach przystanków, jak właśnie w tym miejscu, gdzie widzimy, że przejście dla pieszych jest po prostu od drugiej strony. Co ważne, to jest to, że piesi raczej niekoniecznie się sugerowali, a właściwie stosowali do przepisów, gdzie są przejścia dla pieszych i chodzili po prostu na pamięć po staremu, jak najkrótsza droga. Nie będę ich za to winić, bo oczywiście wiadomo, że każdy chce chodzić po najkrótszej drodze, ale jednak chodzić po rozżarzonym asfalcie, który dopiero co był wywalony, to niekoniecznie najlepszy pomysł, jeżeli chodzi o naszą podeszwę od butów. Natomiast tutaj oczywiście wszystko było pozamykane. Wszędzie przed każdym wlotem były znaki, że trzeba zawrócić albo pojechać inaczej na okrągło, no bo oczywiście nie dało się tędy całkowicie przejechać. Także tak, faktycznie były objazdy dosyć pokaźne, bo jednak przez 4 dni zamknięcie, no długi weekend, tak oczywiście wiadomo. Natomiast żeby objechać to rondo, to w zależności od strony jest całkiem, całkiem na okrągło i całkiem dużo trzeba jechać, zwłaszcza jeżeli chodzi o odcinek w kierunku Żoliborza. Więc bardzo dobrze, że tramwaje mimo wszystko tutaj mogły cały czas funkcjonować. Co ważne, mamy też te nowe ścieżki rowerowe. Tutaj nie mamy jeszcze właściwie nigdzie nowej nawierzchni asfaltowej, tylko i wyłącznie mamy już faktycznie wytyczone te ścieżki i mamy już tę pracę przy niedługo wylewaniu nowej warstwy asfaltu właśnie na tych ścieżkach rowerowych, natomiast same chodniki, jak możemy zaobserwować, już mniej więcej mają wszędzie te nowe płyty betonowe 50 na 50 cm, które są mniej więcej klasyczne dla wyglądu Warszawy na wszystkich nowo remontowanych ulicach i według mnie to jest dobry pomysł, aby po prostu był jeden standard, jeżeli chodzi o tego typu wszystkie inwestycje i krajobraz Warszawy. Co ważne, ta inwestycja całkowicie nie dotyczy trasy tramwajowej. W sensie oczywiście przejazdy przez torowiska tramwajowe również są wymienione i tam, gdzie są tory, też jest nowy asfalt. Natomiast nie dotyczy całkowicie trasy tramwajowych, jeżeli chodzi o przebudowę czy to sieci trakcyjnej, czy nowych rozjazdów również samego torowiska tramwajowego. Oczywiście przystanki też całkowicie przez to nie zostały jakkolwiek ruszone, pomijając dojścia, jeżeli chodzi o przejście dla pieszych, bo to jest planowane przez Tramwaje Warszawskie na późniejszy czas. Tak wiem, to chyba nie po polsku to powiedziałem, ale chodzi mi po prostu o to, że ta inwestycja jest planowana przez Tramwaje Warszawskie tam później, no jeszcze w tej dekadzie najprawdopodobniej to będzie zrealizowane w ramach przebudowy Alei Jana Pawła II bezpośrednio dalej w kierunku Żoliborza, no i od samego centrum Warszawy. Mają tutaj powstać i nowe prawoskręty dla tramwajów, jak i również nowe rozjazdy, no i oczywiście nowy skręt, który też ma powstać na samym rondzie dla tramwajów. O tym więcej mówimy parę odcinków temu już w Mniejsza z tym, więc nie będę powtarzać, natomiast mogę powiedzieć, że to jest dosyć ciekawa inwestycja. Nie jest idealna, bo nie będzie z każdego skrętu można skręcić w każdym kierunku, bo będzie jeden skręt tylko i wyłącznie jednokierunkowy przez rondo. Natomiast oczywiście sama flaga w tym miejscu zostanie tam, gdzie jest i przystanki trochę będą trochę lepiej uporządkowane, jeżeli chodzi o możliwości przejazdów. Też oczywiście tutaj dużą zaletą jest to, że została wprowadzona zielona fala do tramwajów, dzięki czemu tramwaje tutaj teraz tak mocno nie stoją w korkach, jak to jeszcze miało miejsce niedawno. A teraz w przyszłości właśnie z Żoliborza będzie prawoskręt, tak aby linia 27, która aktualnie nie kursuje, mogła szybciej pojechać właśnie w kierunku tej części Woli. Tymczasem, jeśli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i jeśli chcecie zobaczyć więcej tych materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cała ta inwestycja i przebudowa Ronda Radosława się kończy dzisiaj w nocy, jeżeli chodzi o nawierzchnię, natomiast same prace się zakończą jeszcze w tym roku. Cześć!